Witam serdecznie wszystkich. <clears throat> Ostatnio rozmawiałem z osobami, które oglądały niektóre z moich filmów. Poza solenną krytyką dowiedziałem się jeszcze jednego, że brak jest w tych moich filmach profesjonalizmu. Z czym się zgadzam. Moje filmy są nagrywane tak jak po prostu z marszu, bez żadnego montażu. No i dlatego są takie dosyć prostackie, przyznaję. <clears throat> Wobec tego w naszym materialnym świecie, żeby coś zrobić, potrzebne są co? Środki. Postanowiłem wobec tego wrzucić numer konta, na który będzie można wpłacać. Ale o co biega? Chodzi o to, że skoro tak, ktoś sobie życzy, a może chce nawet, abym dalej nagrywał filmy, postanowiłem założyć, zbudować studio, profesjonalne studio. Kto wie, być może nawet z profesjonalnym montażystą, a może nawet tłumaczem. Z góry chcę wszystkich poinformować może, że nie będę się bawił w żadne tam zwroty pieniędzy czy coś, gdyby nie udało mi się zebrać po prostu środków na to studio. No, szczerze powiedziawszy, wątpię, że mi się to uda, ale do odważnych świat należy. No, zobaczymy. Tak jak mówię, być może wówczas, gdybym nagrywał filmy w studiu, będą te filmy bardziej zrozumiałe. No i wyeliminuje się przede wszystkim błędy, ponieważ mówiąc niektóre kwestie, czasami myślę o czymś innym, a wymieniam zupełnie inne zdanie. Tak to wygląda. Polecam. Proszę bardzo, jeżeli ktoś chce zrobić coś dobrego, proszę bardzo wpłacać. Tytuł wpłaty proszę zaznaczać studio lub studio filmowe. Nie ma to znaczenia, żebym wiedział, na co zbieram. Na co mam przeznaczyć te środki przede wszystkim. To by było na tyle. No, są goście, jak to zauważyłem na YouTubie, którzy piszą książki. Tak jak już ktoś to kiedyś zauważył, w kraju, w którym nikt nie czyta, wszyscy piszą książki i sprzedają te książki, promują je i tak dalej. Są też tacy, którzy kupują te książki tylko po to, żeby po prostu bawić się w pewnego rodzaju kolekcjonerstwo. No ja książki na razie nie zamierzam pisać. Chyba nigdy nic nie napiszę. Ale moje zdanie mówione bardziej będę chciał przekazać.
Oczywiście z góry dziękuję. Numer konta leci tak jak leci tu w moim filmie. Dzięki wszystkim. Po raz kolejny powtarzam, jeżeli mi się uda zebrać określoną ilość środków, zrobię to studio. Jeżeli natomiast w dłuższym czasie nic z tego nie wyniknie, na coś te pieniądze przeznaczę. Jeszcze nie wiem na co. Nie chcę tutaj się przechwalać, że zrobię to czy tamto. Zresztą ja wychodzę z założenia lepszy wróbel w garści niż kanarek na dachu, także co ja będę dywagował, co zrobię, jeśli wygram na przykład tak zwaną loterię, totolotka i tak dalej. Dzięki wszystkim. To by było na tyle. Narka.